Jedziemy?
Jedziemy.
Orzesz mordy. O Jezus.
To ja mam raz.
Jest w Polsce praca, gdzie można zarobić piętnaście tysięcy.
Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej. Dzisiaj odcinek, o który pytało bardzo wiele panów w różnym wieku, dwadzieścia, trzydzieści, nawet pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat. Co tu zrobić, żeby zarobić pieniądze? Dlaczego panów? Dlatego, że nie widzę specjalnie w tej branży kobiet, aczkolwiek z, z ekspertami z tej branży porozmawiamy, czy również panie mogą tego typu maszyny obsługiwać. Zapraszam Was na odcinek, jak zrobić zawód, jak zyskać zawód, dzięki któremu można zarobić nawet kilkanaście tysięcy euro miesięcznie. Bartku, witam Ciebie.
Witam Cię, Kuba, serdecznie.
Przepraszam, że siedzę, ale tak zaczynamy.
Bardzo dobrze.
Widzieliśmy się sześć lat temu, kiedy startowałem z kanałem.
Dokładnie. Dokładnie.
Powiedz, ile lat już prowadzisz tę firmę?
W tym roku minęło osiemnaście lat, odkąd prowadzę tą firmę. Borykam się z wieloma problemami.
Jakimi powiedz? Jako właściciel firmy, która uczy ludzi y, obsługiwać tego typu maszyny.
Ojej. Wiesz co, sama nauka, same te maszyny to jest zabawa dla mnie. To zawsze było marzenie mojego dzieciństwa, duże zabawki, duże maszyny, ale cała reszta już nie jest tak fajna jak biurokracja, zatrudnianie, zusy, yy, urzędy skarbowe. To jest ta gorsza część. Ta lepsza to to, że mogę cię teraz przeszkolić i pokazać ci, jak jeździć.
To ja poproszę, ja poproszę szkolenie. Powiedz, czy gdybym miał dzisiaj lat osiemnaście, przyszedł do ciebie, powiedział, słuchaj, nie mam na siebie pomysłu, bo wiele osób chce inwestować w bitcoiny, w nieruchomości, zwiedzać świat, ale zejdźmy na ziemię, trzeba gdzieś zarobić pierwsze pieniądze.
Zapnij. Dokładnie.
Przychodzę do ciebie jako osiemnasto-dwudziestolatek, mówi Bartku. Mówię, Bartku, chciałbym mieć zawód. Co mi zaproponujesz?
Mam dla Ciebie całą gamę urządzeń. W zależności, czy lubisz wysokość, czy lubisz ym, spokojniejszą pracę. Tych maszyn jest tak dużo, że dobierzesz sobie, co tylko będziesz chciał i to, co powiedziałeś, możesz pracować na terenie całego świata z tymi uprawnieniami. Także ta wiedza jest tutaj najważniejsza.
Póki co jesteśmy w Łodzi, w wózku widłowym.
Wózek jezdniowy czołowy, zapnij sobie pasy.
Mówiłeś tak, zapnij pas.
Tak.
Teraz zobaczymy, czy dam radę.
I teraz, i teraz wiesz, mówimy o tym pokoleniu.
Pierwsza lekcja.
Czy wiesz, co to jest?
Kierownica.
A wiesz, że większość ludzi nie wie, którzy teraz do nas przychodzą? Że, że operujesz kierownicą?
To znaczy, co mówi?
Ludzie są przyzwyczajeni do gier, do joysticków i to jest y, informacja, którą też zacząłem y, mówić kursantom, bo niektórzy zwracają uwagę, proszę pana, ale co to jest?
Okej.
I tym sterujemy.
Tak jest.
Tak. E, słuchaj, tu mamy podnoszenie góra-dół, tu mamy, oczywiście.
Mhm. Mogę sprawdzić? Możesz.
Ale widzisz, to jest jak w grze komputerowej. Ten joystick y, to jest potencjometr i on ma regulację.
Tak jest.
Możesz, jeżeli zrobisz to delikatniej, zobacz, to możesz bardzo precyzyjnie sobie sterować.
Okej.
Jeżeli masz jakieś płyny, czy jakieś substancje sypkie i chcesz to zrobić precyzyjnie, bądź masz po prostu dwieście tysięcy euro na palecie, to jak najbardziej tutaj możemy wyregulować prędkość.
dwieście tysięcy euro na palecie, robi się ciekawie. Ruszamy na odcinek.
Ruszamy, tylko, tylko tutaj sobie wrzuć, o, tu mamy jeszcze biegi przód, luz, tył.
Tak jest.
Tak, no i spróbuj sobie ruszyć.
Czy to jest hamulec?
Tak, środkowy to hamulec.
A to drugi to gaz.
To jest gaz.
Tak.
Okej.
Pamiętaj, nie za dużo gazu.
Okej. Bieg mam.
Tak, przytrzymaj. O.
Ruszy?
Tak, musisz przytrzymać.
Ile, ile, stracił, ile, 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 ile stracił mój pracodawca, powiedz?
<laughs> Ja myślę, że zyskała firma, która reklamuje te palety.
O, w mordę.
<laughs>
Okej, no to, to, to była reklama y, palet w wypadku kontrolowanego. Natomiast powiedz, Bartek, tak całkiem y, na poważnie. Ile można zarobić i rozumiem, że ile można stracić, zatrudniając pracownika, który nie ma umiejętności,
Ostatnio byłem na konferencji, liczyłem straty po wypadku. To w takiej pełnej perspektywie, czyli ponowna rekrutacja, badanie lekarskie i tak dalej, i jakaś tam strata materialna to jest około miliona stu złotych firma może stracić. Jeżeli zatrudnia powyżej dwustu osób, a pracownik spowodował wypadek i wywalił paletę.
ale w jakim, powiedz, okresie czasu ten milion złotych?
To jest w perspektywie całej nowej rekrutacji kolejnego człowieka, czyli operator wywala ładunek, ma jakąś kontuzję, dochodzi do zwolnienia lekarskiego, zwiększonej składki zdrowotnej i cały ten proces potrafi milion sto tysięcy złotych kosztować dodatkowo.
Czyli to inwestycja w pracownika, inwestycja w siebie.
Inwestycja w pracownika, rekrutacja, no, dodatkowa składka za odszkodowanie i tak dalej, i tak dalej. Także cały taki zakres. Jeżeli nic się nie stało, no to koszt palety, tak, i tego ładunku, a to może być dwieście trzysta tysięcy euro.
Nie tylko wózki widłowe. Powiedz mi, bo temat dzisiejszego odcinka to jest generalnie pracowitość, praca, robota, zarabianie w grupie.
Tak jest.
Myślę, że skupmy się na ludziach młodych, osiemnaście trzydzieści lat, którzy, tak jak powiedziałeś, w gry grają, natomiast często tych pieniędzy nie potrafią zarobić. Jest ogromna granica, ja to widzę, czy różnica między człowiekiem, który nie ma nic, a zarabia pięć do dziesięciu tysięcy miesięcznie.
Mhm.
Internet wyśmiewa te moje treści, że można dzisiaj te pięć dziesięć koła zarobić bez większych problemów, o ile do tej pracy chce się pójść. Czy ty masz tutaj pod dachem tej hali rozwiązanie?
Tak, idealnym rozwiązaniem jest ten wózek, na którym siedziałeś. To szkolenie jest najtańsze w naszej całej gamie. Robimy je w miesiąc czasu i po miesiącu taki człowiek ma uprawnienia praktycznie dożywotnio. On musi zaktualizować, ale ma dożywotnio fach, zawód i bez problemu na początek zarabia pięć tysięcy na rękę.
Bez problemu na początek zarabia pięć tysięcy, ale czy to jest, czy to jest fakt, czy ty tak sobie mówisz, żeby...
Bez problemu po czterech... Nie, takie są stawki w, przynajmniej w województwie łódzkim. Oczywiście, jeżeli to będzie, wiesz, mniejsza miejscowość i nie ma tych hal logistycznych, no to będzie ciężko mu znaleźć. Ale tutaj łódzkie, mazowieckie jak najbardziej przy tym naszym rynku cztery i pół do pięciu tysięcy na rękę od razu taki operator może założyć. Ja tylko dodam, że już podczas szkoleń firmy rekrutacyjne przyjeżdżają do nas na zajęcia teoretyczne i rekrutują.
Jakie inne, powiedz, maszyny, urządzenia niż wózek widłowy?
Gdzie można zarobić być może więcej?
Jest to bardziej specjalistyczne, typu ładowarki teleskopowe, żurawie, suwnice, podnośniki. Tam już to troszeczkę wiąże się też z budową, yy, pracą na budowie, budową hal, magazynów i tak dalej, ale tych no, branż jest bardzo, bardzo dużo, w których praktycznie wszędzie te nasze maszyny pracują.
Ile, Bartek, teraz takie statystyki, bo ktoś, kto zrobi sobie uprawnienie na jedno czy drugie, na jedną czy drugą maszynę, jakby będzie swoją karierę prowadził po swojemu, jeden będzie pracował więcej, drugi mniej, ale powiedz, ile ty przeszkoliłeś generalnie przez te osiemnaście lat osób?
Wiesz co, tak dokładnie statystyk nie prowadzimy, myślę, że już będzie ponad kilkadziesiąt tysięcy osób. Średnio rocznie teraz szkolimy w zakresie siedem i pół do ośmiu tysięcy osób.
osiem tysięcy osób zdobywa pod szyldem twojej firmy uprawnienia.
Tak, operatorów. Rocznie.
No i teraz jakie wnioski po tych osiemnastu latach, po tych kilkudziesięciu tysiącach osób nasuwają się tobie, który obserwuje tych ludzi? Komu się udaje, komu się nie udaje, dla kogo jest to dobry biznes, dla kogo nie?
Słuchaj Kuba, ktoś, kto chce, to zawsze osiągnie sukces. Ktoś, kto nie chce pracować, damy mu najlepsze uprawnienia czy dyplom i on tak nie będzie chciał pracować. Ale większość naszych kursantów, mam kontakt z nimi cały czas, są zadowoleni, jeżdżą po świecie, migrują, zarabiają, ale też i w kraju zarabiają super pieniądze, pracują na wielkich, nowoczesnych żurawiach, na dużych kontraktach. Także to jest praca tak naprawdę dla każdego. Dodam jeszcze na przykład mieliśmy wykładowców z uczelni wyższych, którzy i tak robili kursy, bo w tej przerwie na dwa trzy miesiące się zatrudniali, żeby sobie po prostu dorobić i to jest też super perspektywa. To nie musi być praca na cały czas.
No, mówi się właśnie, ja w każdym razie w tej, w tej, na, na moim kanale czy w moim życiu zawsze promuję taką strategię, żeby mieć kilka źródeł dochodu.
Dokładnie.
Możesz mieć jedną robotę, ale może być różnie, może tego zawodu nie być za kilka lat.
Oczywiście.
Tutaj rozumiem, że w każdym miejscu na świecie można...
Jak jesteś operatorem wózka, będziesz nim wszędzie.
Mhm.
Te wózki są wszędzie, te maszyny są wszędzie, w portach, w stoczniach, na całym świecie. Także to jest idealny zawód na całe życie i to jeszcze tylko powiem, będziesz operatorem przez dwa lata, masz czas na rozwój, masz czas na edukację, ale w międzyczasie masz bardzo dobrze płatną pracę.
Czy tutaj, mając rzemiosło, nie można w tym czasie iść na studia na przykład zaoczne albo wieczorowe i oszczędzić sobie przez ten pięć lat, zarobić i oszczędzić spore pieniądze?
Dokładnie. Dodam więcej, ten nasz kurs nie koliduje w takim życiu codziennym. To nie jest tak, że my kogoś wrzucamy na miesiąc. On może przychodzić codziennie po dwie, po cztery, po sześć godzin, rano, wieczorem. My mamy otwarte od ósmej do dwudziestej, również w weekendy. Także jeżeli sobie nawet pracujesz, to możesz bez, bez problemu ten kurs codziennie wykonać po dwie, po cztery godziny. I tak jak mówisz, jest bardzo dużo pracy weekendowej. I firmy teraz cały czas szukają kogoś na przykład piątek, sobota, niedziela. Czyli w tygodniu możemy studiować, możemy robić co innego, a, a, a w weekend sobie dopracować parę godzin.
Moi drodzy, jadę na szybką wycieczkę do Damiana, który zjadł zęby na tej branży. Damianie, witam cię serdecznie. Dzień dobry. Czekaj, czekaj.
Wypadek, słuchaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Kontrolowany. Cześć, witam Ciebie serdecznie. Dużo dobrego powiedział Bartek o Tobie przed nagraniem, kiedy przygotowaliśmy do, do odcinka. Powiedz, jak długo działasz w tej branży?
Moja historia zaczęła się z, z tym wszystkim w momencie, kiedy wyjechałem do Anglii. Zacząłem od paleciaka i to był mój pierwszy pojazd.
Mhm.
Później zacząłem od wózków widłowych, też jakiś czas pracowałem. Później zobaczyłem ładowarki teleskopowe, gdzie mnie to też bardzo zainteresowało. I wtedy właśnie zrobiłem pierwsze uprawnienia u pana Bartłomieja w Centrum Szkoleń, gdzie serdecznie polecam i zachęcam. No i właśnie po tych ładowarkach teleskopowych jeszcze mi było mało i po prostu zrobiłem już na też te żurawie samojezdne, czyli, że tak powiem, od zera do bohatera, prawda? Jest to, jest to, ba, jest nadal.
Ale chęć rozwoju była. Czy inwestycja w siebie się opłaca? Powiedz. Takie pytanie odcinka.
Inwestycja w sie-, inwestycja w siebie uważam, że jest najlepszą, najlepszą, najlepszym elementem tego wszystkiego, najlepszą szansą na to, żeby, żeby człowiek, no nie wiem, nawet załóżmy, że pracuje człowiek jako pracownik fizyczny na budowie. Siedząc w kabi-, siedząc w kabinie, z mojej perspektywy, widząc człowieka, który tak naprawdę pracuje na deszczu, pada śnieg, jest zimno, to wszystko się gdzieś tam później będzie odkładać, prawda?
Mhm.
Wiadomo, że praca na żurawiu samojezdnym jest pracą psychiczną, nie fizyczną, bo człowiek cały czas musi mieć jakby głowę na karku, cały czas musi obserwować non-stop, dobry wzrok, dobry słuch, wszystko, wszystko. Po prostu to jest tak dużo elementów tego wszystkiego.
No ale dlatego jest w stanie zarobić więcej. Finałowa, moi drodzy, rozmowa z Filipem Rogutem, mistrzem Polski.
Tak, dokładnie.
Waga ile?
dziewięćdziesiąt dwa kilo.
dziewięćdziesiąt dwa kilogramy.
dziewięćdziesiąt dwa kilogramy. Nie wyglądam, ale jest.
Wyglądasz, wyglądasz.
Nawet troszkę więcej.
Wyglądasz, wyglądasz, aż y, strach wstać. Powiedz y, z, y, obok ciebie y, stać. Powiedz, y, do czego te rękawice?
To dla Ciebie na mały sprawdzianik Cię zapraszam w podciągnięciach.
Dzisiaj rano już były. O szóstej rano, także może być ciężko.
A to. Rano to już na pewno odpocząłeś z tej godziny.
O kurde. Dobra, no to zanim... I czy ja tam do... Tak robimy? Inaczej nie, nie powiesz mi paru słów, tak? O tej branży.
Znaczy no, w-, m-, mogę Ci opowiedzieć, ale nie wiem, czy najpierw chcesz sprawdzian, czy najpierw...
No to sprawdzę.
Yy, najpierw sprawdzian, dobra.
Zrób test, niech przegram. Z mistrzem Polski to nie wstyd. Jedziemy?
Jedziemy.
Boże, szmury. O Jezus.
Ja mam rację.
Kurde! <laughs> Ja już wymiękam. Tego wszystkiego, nie było tego wszystkiego w kontrakcie, ja nie wiem. Ja za ciasto świąteczne aż tyle nie robię. O Jezu, przegrać z tobą to jak wygrać.
Dziękuję bardzo.
Filipie, po co zapaśnikowi, mistrzowi Polski te papiery?
E, przede wszystkim to uważam, że nie samym sportem człowiek żyje i nawet y, kiedyś taki trener powiedział, że sport jest super i kształtuje nawet charakter. I też tak uważam, tylko jak coś się stanie, to człowiek zostaje bez niczego w życiu. Więc y, każdy papier jest dla człowieka bardzo ważny.
Bać się nie trzeba, obronić się potrafisz.
Dokładnie.
Na rynku pracy również. Wspieram, kibicuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo.
Obejrzyj się proszę na kanale, a my Ciebie na olimpiadzie kiedy?
Mm, mam nadzieję, są plany, nie wiem czy w Paryżu, może w następną, e, na następną olimpiadę.
Są takie plany?
No ale tak jak też powiedziałem wcześniej, do wszystkiego małymi kroczkami i na pewno do czegoś dojdziemy.
Czyli ciężka praca.
Ciężka praca, to bez przerwy, ciężka praca.
I w biznesie, i w sporcie.
W biznesie nie wiem, bo biznesmenem nie jestem, to raczej ty możesz to powiedzieć, e, ale uważam, że e, sport i biznes e, coś ze sobą mają, bo i tu, i tu trzeba mieć mocny charakter i, i trzeba pracować po prostu.
Będę mógł sobie zdjęcie z tobą zrobić później?
Oczywiście. To raczej ja to powinienem się zapytać, czy będę sobie zrobić.
Nie, nie, nie. To zdjęcie po odcinku. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy. Idziemy na sam koniec do pani dyrektor, która widzi to wszystko z boku. Powie nam, jak patrzy na chłopaków, którzy chcą zarabiać w tej branży. Lecimy. Porozmawiałem, moi drodzy, na dole i niestety idę do pani dyrektor na parę minut. Dzień dobry, pani dyrektor.
Cześć.
Kuba.
Ania?
Cześć, Aniu.
Siadaj.
Eee, Ania, dosłownie dwie, trzy minutki. Ten biznes okiem kobiety.
Okej.
Wiem, że jesteś od kilku miesięcy w firmie.
Tak.
Gdzie pracowałaś przed?
E, No, u mnie to jest taka dziwna sprawa, bo ja po dwudziestu sześciu latach w bankowości przyszłam tutaj do firmy.
I jak patrzysz na taką firmę?
E, Ja jestem zdziwiona w ogóle na tą branżę, tak, że ona nie jest, jest, jest trochę sfeminizowana już.
Na tę branżę, tak.
Jest bardzo dużo kobiet, które przychodzą do nas na egzaminy, e, znaczy na w ogóle na szkolenia, nie tylko mężczyźni, nie.
Czyli nie tylko mężczyźni. Nie tylko mężczyźni.
E, I co najważniejsze, są to młode dziewczyny. E, I to jest naprawdę fajne, że jak schodzę na dół na halę zobaczyć, jak wygląda sytuacja, to patrzę, a tam trzy wózki jeżdżą, na trzech wózkach są dziewczyny. Także to jest fajne.
Bankowość i maszyny, dwa zupełnie inne światy. Powiedz, czego nauczyłaś się o ludziach, jak mówisz, młodych przez ostatnie miesiące tutaj działań?
Aha. Wiesz co?
Chcą pracować, nie chcą, chcą się uczyć.
Chcą pracować, chcą pracować i to jest najfajniejsze, że właśnie mężczyzn też jest dużo. siedemdziesiąt procent to są młodzi, młodzi mężczyźni, więc oni chcą pracować. Jak z nimi też tak rozmawiam właśnie na egzaminach, jak są, czy po co to robią, to robią to po to, żeby dobrze zarabiać, żeby mieć możliwości w ogóle, tak? Bo to jest sytuacja taka, gdzie przychodzisz do nas tutaj na kurs, robisz kurs, masz uprawnienia i od razu możesz zarabiać. To nie jest taka sytuacja, że te, to trwa trzy, pięć lat i czekasz, tak? Tu masz od razu.
Ma, chcę to robić? Robię szkolenie, dostaję uprawnienia, szukam sobie pracy, a tej pracy jest bardzo dużo na rynku.
No ale mówi się, że nie ma pracownika, że młodzi ludzie nie chcą pracować, nie chcą się uczyć, nie chcą się doskonalić, nie chcą inwestować w siebie. Okazuje się, że jest inaczej. Czy to są dwa różne światy? Tych, co chcą i tych, co nie chcą.
Wiesz co? Yy, są dwa różne światy. Oczywiście trzeba mieć pomysł na siebie przede wszystkim, tak? I tutaj te osoby, które do nas przychodzą, to ja mam takie wrażenie, że one wiedzą, czego chcą. Przyszły tutaj konkretnie właśnie po to, żeby zdobyć konkretne umiejętności. I to jest bardzo fajne, że oni już jakby w perspektywie, yy, to nie jest coś, że kończą studia i nie wiem, co jeszcze będę robił, tak? Zobaczę. Trochę tu, trochę tam. Nie, to już jest konkretna rzecz. Ty wiesz, co będziesz robił. Tutaj jest specjalizacja i tą specjalizację możesz sobie powiększać. I ja też jak rozmawiam z ludźmi, to są ludzie, którzy byli u nas na egzaminie z jednego rodzaju na przykład yy, wózków, teraz sobie robią na podesty, na H D S-y, zwiększają swoje kompetencje i dzięki temu tak na dobrą sprawę są bardzo tacy na rynku poszukiwani, tak?
Mhm.
Bo to jest osoba, która na wielu rzeczach się zna. I według mnie to jest rewelacyjne pod tym względem.
Odcinek chciałbym zakończyć słowami: wiedza kosztuje, ale nie wiedza kosztuje jeszcze więcej. Mordy, Jeże, idę się szkolić. Hej.